Hej, ważny temat, ciekawy temat, temat mm, krępujący dla niektórych, yy, bo to krępuje, gdy człowiek ma dwadzieścia lat, dwadzieścia kilka lat, yy, jak ma piętnaście lat, yy, dwadzieścia kilka, <laughs> trzydzieści parę lat nawet, a nawet i mnie yy, taka rzecz yy, skrępowała. W, w, <laughs> dlatego nagrałem ten film, nagrywam ten film. Częstowanie na randce yy, drugiej osoby albo częstowanie w domu drugiej osoby. No bo jeżeli masz dziewczynę yy, i spotykasz się z nią, no i przyjeżdżasz do niej na parę godzin, siedzisz u niej pięć, osiem godzin, dziesięć, no ileś tam godzin, no to ch- chyba logiką, kulturą, yy, no i